Powtarzanie tych samych błędów to tak naprawdę wybór porażki. Każda porażka to kolejny krok w stronę sukcesu. Dziel się tylko tym, co konieczne, nie wszystkim, co wiesz. Czyny mówią prawdę wyraźniej niż słowa. Życie staje się lepsze, gdy przestajesz oczekiwać czegoś od innych. Tylko ty masz kontrolę nad swoimi emocjami, nikt inny nie może cię zdenerwować. Opanuj swoje słowa, myśli i finanse. Spokój przychodzi, gdy twoje życie prywatne pozostaje prywatne. Mierz swój postęp, porównując siebie do tego, kim byłeś wczoraj. Zadowolenie z małego prowadzi do szczęścia z wszystkiego. Żyj bez ciągłego przejmowania się tym, co myślą o tobie inni. Prawdziwa dojrzałość to zrozumienie, dlaczego ktoś cię zranił, i nieodwzajemnianie tego. Twoje życie jest całkowicie w twoich rękach, nie czekaj na wybawcę. Wyrażaj swój wyjątkowy głos, bez względu na opinie innych. Bycie w zgodzie ze sobą to najpotężniejszy prezent, jaki możesz sobie dać. Milczenie w obliczu braku szacunku może być silniejsze niż słowa. Przekraczaj swoje granice. Nikt inny nie wykona tej ciężkiej pracy za ciebie. Kiedy cel wydaje się odległy, nie obniżaj poprzeczki, zwiększ wysiłek. Prawdziwą zdradą nie jest kłamstwo, to utrata zaufania na przyszłość. Inteligencję pokazuje chęć dostosowania się i rozwoju. Nie jestem utalentowany, po prostu jestem niestrudzenie ciekawy. Aby wychować mądre dzieci, czytaj im historie pełne cudów.
Im więcej opowieści pełnych wyobraźni podzielisz się, tym ostrzejsze będą ich umysły. To, co naprawdę ważne, nie zawsze można zmierzyć, i nie wszystko, co mierzymy, jest ważne. Doskonałość to wykonywanie prostych czynności z niezwykłą starannością. Akceptacja własnych ograniczeń to pierwszy krok do ich przekroczenia. To dziwne być powszechnie znanym, a jednocześnie czuć się samotnym. Ci, którzy szukają zemsty, są słabi, ci, którzy wybaczają, są silni, ci, którzy ignorują, są mądrzy. Pozostań wiecznie młody duchem, zachwycając się tajemnicami życia jak dziecko. Porażka następuje tylko wtedy, gdy przestajesz próbować. Talent to tylko mała część, ciężka praca robi resztę. Ślepe zaufanie autorytetom często blokuje prawdę. Inteligencja to nie wiedza o wszystkich odpowiedziach, lecz wytrwałość w trudnych pytaniach. Mądrzy ludzie rozwiązują problemy, jeszcze mądrzejsi ich unikają. Aby żyć szczęśliwie, nie wstydź się w tych pięciu sytuacjach: zadawania pytań, okazywania miłości, przyznawania się do błędów, bronienia siebie i podążania za marzeniami.